Cześć, z tej strony pudi ninja. W dzisiejszym odcinku paczka od Mateusza. Każda kolejna wasza paczka jest coraz większa. Zacząłem się zastanawiać, czy to nie jest już wyścig, ale gdzie jest, patrz, mój nóż? Zaraz się na niego nabiję i umrę. Jest to paczka od Mateusza. Bardzo Ci za nią dziękuję. Być może w środku dowiemy, jak nazywa się na YouTubie. Może też ma swój kanał. E, jeśli tak, no to naturalnie wszędzie tutaj będą linki. Tam gdzie zawsze, czyli karta, opis, przypięty komentarz. Otwieramy paczkę. Ło, jest ogromna i ciężka. Okej, moi drodzy, karton był pusty. Ja no żartuję. Cała zawartość jest już tu wyjęta, jest tego bardzo dużo. Dokładniej tyle. Mnóstwo kopert, klocki i płyta. Będziemy teraz to wszystko po kolei dokładnie oglądać. Mamy duży wór z klocami i potem naturalnie będziemy go oglądać dokładnie. Mm, gratulacje, list. O, to sobie odłożymy, bo za chwilę będziemy to czytać. I mnóstwo kopert, czyli elementy, elementy, figurki, zwierzątka, elementy, niespodzianka, otwórz na końcu, ok? To będzie na końcu. Elementy, tutaj mamy pytajniki, ale są to saszetki LEGO Minifigures Limited. E, tarcze Nexo, donate możesz spokojnie ciąć. E, płyta i instrukcja. I mnóstwo kart. Więc jak widzicie, paczka jest ogromnych rozmiarów i dlatego ten odcinek najprawdopodobniej będzie trwał dość długo. Zaczynamy od listu. Hej Pudi, nazywam się Mati i mam trzynaście lat. To trochę dużo jak na zabawę LEGO, ale mi to nie przeszkadza. Już dawno chciałem ci przysłać paczkę, lecz coś mnie pykło. W paczce znajdziesz ten list, donate, gratulacje, pięć saszetek i dwa, yy, i dwie karty LEGO Star Wars, płyta D V D, tarcza Nexonites, trochę elementów, zwierzątka LEGO, kilka figurek LEGO, LEGO siedemset cztery sześćdziesiąt dwa i instrukcja, trzy saszetki LEGO Minifigures, niespodzianka, mam nadzieję, że wszystko Ci się spodoba, Mati i ocena. Wow, no widzę, że potężna paczka. Gratulacje dla pudi ninja z okazji osiągnięcia sześćdziesięciu trzech tysięcy dwustu subskrypcji. A bardzo dziękuję. A więc są i te saszetki i dwie karty ze Star Warsów. Te dwie karty to, moi drodzy, proszę bardzo, Darth Maul, karta limitowana i gotowy Anakin Skywalker. Oczywiście dwie są takie błyszczące i piękne. A do tego mamy pięć saszetek Star Warsowych. Dzięki, aczkolwiek mm, myślę, że nawet prośbą to można nazwać, nie wysyłajcie mi swoich saszeteczek, bo zostawcie je dla siebie, ja i tak współpracuję z wydawnictwem Blue Ocean, więc czy to karty, czy to magazyny dostaję za darmo, dlatego też nie chcę, żebyście tracili swoje. Niemniej jednak bardzo dziękuję. Instrukcja do zestawu LEGO Ninjago siedemset sześć czterdzieści dwa. On wspominał, że jest cały zestaw. Jeśli rzeczywiście tu jest cały zestaw, to <laughs> nie wiem, jak się mam odwdzięczyć, bo to jest duży zestaw, to jest całkiem spory set. No nic, zobaczymy to później. W każdym razie na początku chciałem pokazać, że w tej paczuszce znalazłem także instrukcję. Płyta LEGO Ninjago Opętanie, część pierwsza, odcinki od czterdziestego piątego do czterdziestego dziewiątego.
Fajnie. W środeczku naturalnie płyta. Powinna. Jest. Hm. Dzięki. Donate, możesz spokojnie ciąć. Jak na złość przerzuciłem się na nóż, ale z nożem też damy radę. I jest donejcik, bardzo Ci za niego dziękuję. Znów po raz kolejny będę mógł Cię udać na lody. Zwierzątka, no zobaczmy. Co to za zwierzątka? Okej. Takie małe domowe. No nie wiem, czy takie domowe, czy ta ryba taka, tak wygląda na taką domową rybkę, <laughs> raczej na taką do jedzenia. Jakiegoś śledzia. W każdym razie jest pies, krab, króliczki, rybka, no i ta słodka mysz, czy tam szczur. Fajne zwierzaki. Moi drodzy, te dwa elementy leżały luzem w paczce, więc podejrzewam, że one mogły gdzieś tam się wyślizgnąć z którejś koperty, ale mamy tutaj ten stud shooter oraz taki mały yy, yy, dźgacz. Tarcze Nexo elementy. No tak, tarcze Nexo są elementami Lego, więc otworzymy je sobie. Proszę bardzo. Myślałem, że mimo wszystko będą tutaj tylko i wyłącznie te tutaj płytki z nadrukami, a mamy całe tarcze. Jest sto pięć tarcz z Nexo Knights. Mamy cztery koperty zatytułowane elementy i zaczynamy od najmniejszej, będziemy lecieć tak do największej. O, tu widzę, że zielone elementy. Ale ładne. I faktycznie są tu zielone elementy. Jak widzicie, sporo roślin. No to fajne, fajne, bo roślinki są w klockach bardzo fajne i przydają się często do budowania jakichś własnych konstrukcji, mimo tego, że ja za często tego nie robię. I jakieś deseczki. Ekologicznie zielone klocki. Kolejna koperta pod tytułem elementy. Wow, wow, wow. I tu widzę, że mamy mnóstwo akcesoriów do minifigurek. Mnóstwo, ale to mnóstwo. Mamy, słuchajcie, główki, nóżki, torsy, nawet jest tors z Nexo Knights, hełmy, włosy, naprawdę cała masa przeróżnych elementów i to takich ciekawych, patrzcie, ze Star Warsów. Zrzućcie sobie okiem teraz na te takie podsumowanka, co wam robię. Wow, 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 <laughs> złoty strażak. Macie teraz takie podsumowanie tych wszystkich klocków, które tu są, bo niektóre elementy są tak ciekawe, wow, ale super. Naprawdę świetne klocuchy, dzięki wielkie. Nawet maska Oni z Ninjago. Elementy numer trzy. Tu widzę, że też mamy kolejne akcesoria do figurek chyba. No tu są bronie bardziej. I rękawica Thanosa, patrzcie, gigantyczna rękawica Thanosa. A tutaj e, całkiem sporo jakichś broni, mieczy, e, sztyletów, katan e, i stud shooterów. Jest tu całkiem sporo tych wszystkich takich e, rzeczy, którymi można zabić innego człowieka. O, i jeszcze igły z widły, znaczy nie, to są bardziej te wiosła takie. Okej. I elementy numer cztery, ostatnia już koperta. Wielka skała. Ha, świetny klocek, to jest bardzo fajny klocek. Mamy motocykl. Wow, i tu jest ten klocek z siatką. Troszkę ta siatka y, mi tutaj wyskoczyła. Znak drogowy i piracki kuferek. O, tu łańcuch na niegrzeczne dzieci i jakiś śmietnik. Figurki. Czy ja tutaj widzę pradawne, stare minifigurki z Lego Jack Stone? Patrzcie, moi drodzy, jakiego starocia dostałem, ale to jest bardzo fajny starocie. Akurat nie narzekam, tylko mega się cieszę, że dostałem tutaj tą figureczkę i to jeszcze dwie. Mamy także jakiegoś Piracika, epickie. Mega wielkie dzięki. Figurki z Ninjago, bliżej nieokreślonego i nieznanego mi superbohatera. I z Lego Przygody bardzo słodziutkie rzeczy, serduszko i gwiazdka, takie urocze. Lego Minifigures Limited, mamy aż trzy takie saszetki z Lego Minifigures. No, po tych figurkach to już chyba mnie nic nie zaskoczy. No zobaczmy, co ten Mateusz włożył tutaj. Okej, to jest yy, ten pretorianin, strażnik. Oczywiście wszystko mi spada na dół, ale to już wiecie. I dorzucił też tu tą białą płytkę, podstawkę pod minifigurkę, więc bardzo fajnie. A nie, to jest troszkę inny niż ten w magazynie. W sensie ma inną maskę, czy tam hełm, nazywajcie sobie to jak chcecie. Bardzo przyzwoita figureczka. Będzie miał kolegę. Saszeteczka numer dwa. Zobaczymy, co w niej. Nexonites. Mega, naprawdę mega paczucha, Mateusz. No i w trzeciej trafiłem Harry Pottera. Taki słodziutki Harry nawet z miotłą i sową. To już wszystko. No, prawie, prawie, bo została ostatnia rzecz, czyli ten worek, którym podobnoż, podobnoż, ale nie, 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 nie mamy pewności. Nie będę odwiązywał, bo tak czy siak e, ją wyrzucę. Podobnoż tu ma być zestaw. Zestaw Lego siedemset sześć czterdzieści dwa, pamiętam to na pamięć. Po prostu potrzebowałem czasu, żeby przypomnieć, a nie żeby popatrzeć na instrukcję. Chyba tak, chyba tu jest po prostu zestaw. No dobra, nie chyba, tu jest na pewno ten set. Wow. Niesamowite, ogromne, wielkie ci dzięki, bo wysłałeś potężny, bardzo duży zestaw. Katalogowo wart dwieście trzydzieści złotych. Samuraj X kontra Killow. Wielki szacun i wielkie, wielkie dzięki. No nie wiem, jak ci mam się tutaj odwdzięczyć. Okej, więc teraz przejdźmy do podsumowania, chociaż podejrzewam, że mój obiektyw tego wszystkiego tutaj nie zmieści. Aha, jeszcze jest niespodzianka, otwórz na końcu, zapomniałbym. Okej, yy, zapomniałem totalnie, że tu jest jeszcze niespodzianka, czyli tak naprawdę to nie była ostatnia rzecz, bo mamy jeszcze kopertę zatytułowaną Niespodzianka. No tak, to jest killow, killow z tamtego zestawu. I jeszcze z maską, czyli mamy dwie maski tutaj, bo tam wcześniej była, o proszę bardzo. Mega, mega paczucha. Podsumowanie! Podsumowując, w ogromnej paczce od Mateusza znaleźliśmy mnóstwo tutaj elementów do minifigurek, czyli jakieś główki, e, nóżki, akcesoria bardzo fajnych. W tym nawet jest maska Oni. Do tego dostaliśmy kilka ciekawych minifigurek, proszę bardzo. Harry Potter, mamy jeszcze figurkę z Nexo Knights i ze Star Wars oraz akcesoria dla nich, czyli kolejne po prostu figurki. Zwierzątka oraz tarcze z Nexo Knights. Mnóstwo broni dla minifigurek. Do tego parę klocków takich bardzo niestandardowych, czyli chociażby ta skała, siatka czy motocykl. Spora kolekcja zielonych tutaj elemencików, czyli jakieś roślinki i tak dalej. Dwie stare minifigurki. Płyta Lego Ninjago z sezonu piątego.
Mnóstwo saszetek z kartami LEGO Star Wars. List oraz gratulacje. No i największa niespodzianka, czyli cały zestaw z LEGO Ninjago Samurai X kontra Killow, w tym także ta figurka Killowa, no i maseczka Oni. Bardzo wielka paczucha. Mega, ale to mega Ci za nią dziękuję, a Wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia.